Witajcie na kanale bez przepłacania kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję Wam nową wersję inteligentnej szczoteczki sonicznej Oclean X Pro. Zobaczycie, jakie możliwości daje szczoteczka łącząca się ze smartfonem oraz czym nowy model różni się od starszej wersji. Zapraszam. Swoją szczoteczkę Oclean X Pro zamówiłem na Aliexpress. Nie przyszła do mnie jednak z Chin, lecz z polskiego magazynu. Pod filmem dowiecie się, jak zamówić ją obecnie najtaniej i z jakich promocji możecie skorzystać. Na eleganckim pudełku znajduje się informacja, że szczoteczka została nagrodzona za swój design i szczerze mówiąc nie dziwię się, jest naprawdę ładna. W zestawie znajdujemy jeszcze niewielką ładowarkę, która pełni również funkcję uchwytu. Jest też kabelek U S B oraz instrukcja obsługi, pełna i skrócona. Przyjrzyjmy się szczoteczce z bliska. Jest niemal cała niebieska. W centralnej części widzimy ekran dotykowy o przekątnej niecałego cala. Nieco niżej znajduje się natomiast dyskretnie zlewający się z ekranem przycisk fizyczny. W moim zestawie znalazła się tylko jedna końcówka, jednak można od razu zamówić zestaw z większą ich liczbą. Ta jest standardowa, ale do wyboru jest też kilka innych rodzajów. Pasują wszystkie końcówki marki Oclean. U spodu szczoteczki widzimy jeszcze tylko styki ładowania. A sama szczoteczka, jak widzicie, jest całkiem smukła i faktycznie ładnie zaprojektowana. Po włączeniu szczoteczka zaproponuje nam sparowanie z telefonem, ale do tego jeszcze dojdziemy. Omówmy jeszcze kwestię ładowarki. Jest ona malutka i składa się w zasadzie z dwóch elementów, które trzymają się na magnes. Widzimy tutaj piny do ładowania oraz zasłoniętą zaślepką wtyczkę ładowania. Szczoteczkę wkłada się bardzo prosto, zwłaszcza że nie ma znaczenia, w którą stronę będzie obrócona.
Ładowarka pełni również funkcję uchwytu, który możemy przykleić do ściany. Uchwyt mocujemy na bardzo mocną taśmę trzy M. Po recenzji poprzedniej szczoteczki Oclean sporo osób, w tym o dziwo użytkowników szczoteczki, pytało mnie, jak mają naładować szczoteczkę, kiedy uchwyt przykleją do ściany. Otóż nie ma nic prostszego. Na ścianie możemy zostawić tylko ten cienki element. Samą ładowarkę możemy leciutko odpiąć. Do ładowania szczoteczki możemy użyć dowolnego źródła zasilania, które ma gniazdo U S B. Sprawdzą się do tego różne ładowarki telefonów czy też powerbanki. Czas ładowania do pełna to zaledwie dwie godziny, a bateria trzyma nawet czterdzieści dni. Przy standardowym użytkowaniu będzie to jednak około trzydziestu dni. Jest to jednak i tak bardzo długo. Co ciekawe, ładowarka pasuje również do poprzedniego modelu Oclean X. Właściwie to zmiany w stosunku do poprzedniczki są niewielkie. Jak już wspomniałem wcześniej, szczoteczki korzystają z tych samych końcówek. Model Pro ma natomiast nieco większą moc i bardziej wydajną baterię. Niewątpliwym atutem szczoteczek Oclean X i X Pro jest ekran dotykowy, za pomocą którego uzyskujemy dostęp do wielu ustawień. Możemy tutaj zmienić tryb i intensywność pracy szczoteczki, czy też czas szczotkowania. Szczoteczka oferuje aż czterdzieści dwa tysiące ruchów na minutę, czyli o dwa tysiące więcej od poprzedniczki. W trakcie pracy na wyświetlaczu widzimy ustawiony tryb pracy oraz pozostały czas czyszczenia. Po ukończonym czyszczeniu szczoteczka pokaże, jak nam poszło. Jeszcze więcej opcji zobaczymy jednak po zainstalowaniu aplikacji Oclean na naszym telefonie i sparowaniu telefonu z naszą szczoteczką. Szczoteczka łączy się z telefonem po Bluetooth, a samo parowanie jest banalne. Po sparowaniu uzyskamy dostęp do licznych statystyk i ustawień. Możemy na przykład podać w aplikacji informacje odnośnie naszego uzębienia i poprosić aplikację o dobranie optymalnego dla nas programu czyszczenia. A mamy tu do wyboru program na dosłownie każdą okazję. Możemy wybrać jeden z sugerowanych lub ustawić własny.
Po mojej ostatniej recenzji szczoteczki parę osób marudziło, że nie pokazałem, jak się czyści zęby. Od razu uspokajam. W aplikacji są odpowiednie instrukcje i to przy każdym programie czyszczenia. Jest też dział z najczęstszymi pytaniami. Ponadto w aplikacji znajdziemy historię naszych szczotkowań i będziemy mogli przeanalizować, jak nam idzie. Nawet jak nie potrzebujecie tych wszystkich bajerów, to szczoteczkę warto sparować z aplikacją, aby zmienić jej język z domyślnego angielskiego na polski. Po sparowaniu komunikaty na szczoteczce od razu zamienią się na polskie. Poprzez aplikację warto również zaktualizować oprogramowanie szczoteczki, jeżeli chcemy uzyskać dostęp do nowych funkcji. Jeżeli nie korzystaliście z tego typu szczoteczki, możecie się zastanawiać, po co tyle tych ustawień. Otóż szczoteczka w zależności od tego, w jakim trybie jest ustawiona, drga w kompletnie inny sposób. Tak rusza się przy standardowym czyszczeniu, tak przy wybielaniu, a tak przy masażu. Ponadto dzięki sześcioosiowemu żyroskopowi szczoteczka jest w stanie przeanalizować, jak skutecznie myjemy zęby i czy popełniamy jakieś błędy, na przykład pomijając jakieś miejsce. Skuteczność Oclean X Pro jest rewelacyjna. Jeżeli jeszcze nie mieliście szczoteczki sonicznej, to wiedzcie, że jest to gruby błąd. Jeżeli natomiast rozważacie wybór pomiędzy licznymi modelami, to myślę, że Oclean X Pro jest idealną opcją, jeżeli poza samym czyszczeniem zębów chcecie dodatkowo kontrolować swój sposób mycia. Różnice pomiędzy modelem X Pro a modelem X są znikome, ale i różnica w cenie też jest niewielka. Tym samym osobiście brałbym ten nowszy model. Po więcej informacji zapraszam na stronę bez przepłacania kropka p l. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tej szczoteczce. Będę również ogromnie wdzięczny za wszelkie lajki i za subskrybowanie mojego kanału. Pozdrawiam.